Siemanko, dzisiaj wymienimy sobie turbosprężarkę w Golfie. Turbo, jakie będziemy wkładać, jest to GT1749VB. Jest to turbina z silnika o kodzie ARL. Tutaj mamy ALH na pompie, turbinę z silnika na pompowtryskach. Przed demontażem starej turbiny spuszczę sobie jeszcze stary olej. Ja to robię za pomocą takiej pompki. Już nie bawię się w odkręcanie tych korków spustowych, no bo w tych aluminiowych miskach to jest bardzo delikatne, łatwo jest przekręcić gwint. Jakby ktoś się zastanawiał, jak taka pompka działa, ale wydaje mi się, że wszyscy wiedzą, no to wsadzamy z jednej strony wężyk do bagnetu, zamiast bagnetu do miski, z drugiej strony gdzieś, gdzie będziemy zlewali olej, no i włączamy. Ona jest dosyć głośna. No i wiadomo, turbosprężarkę wymieniamy na dworze, bez kanału, żeby nie było za łatwo. Dobra, tak wracając do tematu, to olej już się spuścił. Ja w międzyczasie odpiąłem te wszystkie spinki. Tutaj z EGR-a, tutaj tą z tipa. Całego tipa już wykręciłem. Wykręcę teraz tutaj tą odmę. No i bierzemy się za rozkręcanie EGR-a, następnie kolektora ssącego. Ja bym naprawdę chciał dużo więcej pokazać, ale jestem sam i no nie ma jak tego aparatu wsadzać i wszystkiego nagrywać. No ale tyle, ile będę umiał, tyle pokażę na pewno. Dobra, EGR mamy wykręcony. I teraz 6 śrub tutaj na imbus. To jest imbus szóstka chyba. I odkręcimy kolektor ssący i wtedy już będzie fajne dojście tutaj do tej turbosprężarki. Szybka robota, pan. Dobra, mały update, bo pokonała mnie jedna śruba tutaj z kolektora ssącego. Ona się objechała, że tak <laughs> powiem. No i dlatego próbuję najpierw odkręcić tutaj kolektor wydechowy razem z tą turbiną i jak wyciągnę turbosprężarkę, o ile się ją w ogóle uda wyciągnąć jakoś dołem, bo nie wiem, czy ją się uda wyciągnąć, no ale jak ona będzie na dole, no to wtedy będę kombinował, jak tą śrubę tutaj odkręcić. Tak więc dwunastki teraz z turbosprężarki, wszystkie dookoła. I tutaj nie spływ, tylko dopływ oleju już odkręciłem, to jest 17. Odkręcam śruby z góry, idę na dół, odkręcam dół, ale już się zniechęciłem. Pierdolę tego gruza. Szybka robota, pan. Dobra, mały update. <laughs> Turbina już jest odkręcona, ale ni chuja nie umiem jej wyciągnąć tu górą. Na tą śrubę z tego kolektora też nie mam pomysłu. Tak więc nie wiem, chyba kończę na dziś tą robotę, już mam dosyć, nie? I co? I tak moje daily będzie tu stało teraz, kurwa, za ich 2 lata, bo aż mi się normalnie żygać chce, nie? <laughs> Aż mi się żygać chce. No, jak macie jakiś pomysł, jak wykręcić taką upierdoloną, objechaną śrubę z kolektora ssącego, to napiszcie mi w komentarzu to. Jak mi napiszecie jakiś dobry sposób i to się uda odkręcić, to będę dalej robił. Jak nie, no to stawiam to tu, kurwa, pod tym garażem i niech to stoi. I to pierdolę już. Dobra, jeszcze zrobię mały update. Ta turbina wyszła tu górą. No, było trochę szarpania, no ale wyszło. I jeszcze pokażę wam, po co jest ten czerwony wąż, słynny czerwony wąż lub przejściówka, jeśli ktoś wkłada turbinę ARL lub ASZ do takiego ALH. No ponieważ tutaj wąż do turbiny w ALH jest, normalnie wkłada się węża i daje się opaskę zaciskową, a tutaj jest to na te szybko złączki, czy jak to się tam zwie. No i dlatego ten wąż czerwony jest niezbędny lub właśnie ta przejściówka. No a ja co, ja już nie mam na dziś sił. Sprzątam ten bajzel, przecisnę to auto do tyłu, niech tu postoi. Jak chwycę znowu motywacji, to coś nagram, no. A wrzucę tak jak jest, bez ściemy, no bo nie chcę was zostawiać bez filmu. Dobra, minęły 2 godzinki. Ja zjadłem, napiłem się kawy, ochłonąłem trochę. Poszedłem do Brico.
Kupiłem przecinak. No jak nie chciała iść po dobroci, no to pójdzie siłą. No dobra, nie ma co. Ja muszę tego gruza tutaj przypchać i walczymy dalej, nie? Z tą śrubą. Dobra, mały update spraw, jakie mamy. <laughs> Wyciągnąłem dziada. Udało się nabić torksa jakiegoś. Co prawda krzywo to nabite, no ale poszło. Dobra, nie ma już czasu. Montujemy nową turbinę i lecimy z tym. Będę robił co jakiś czas jakieś update'y szybkie, bo i tak już za dużo czasu straciłem z tym parchem. O, dobra. Lecimy. Mały update. Tak. Turbina już jest na swoim miejscu. Ten wąż czerwony już jest wpięty. Nie wiem, czy on ma iść tędy, czy za tą rurką, on jest trochę zagięty, no ale i tak za niedługo będę montował centralny intercooler, to z tym tu trzeba będzie podkombinować trochę. W sumie wszystko jest poskręcane na gotowo, tylko jedna lipa jest, że nie zauważyłem, że w stronie wydechowej turbiny były dwie szpilki odkręcone, tak więc wydech <laughs> trzyma się na jednej nakrętce. Ale to też jest tymczasowe, bo za niedługo będziemy montowali downpipe, to od razu się szpilki, tu jest downpipe, to od razu się szpilki nowe wsadzi i będzie na gotowo. Dobra, to w tym odcinku to by było na tyle. W następnym zamontujemy sobie kolektor ssący z ARL-a i ten tip cały z ARL-a. I chyba też trzeba będzie zmienić tą wkład przepływki. No ale to już w następnym odcinku. A ja zapraszam wszystkich do subskrypcji, komentowania, lajkowania. I pamiętajcie, nie poddawajcie się nigdy. Na razie, cześć.